No digáis nada, no os entendería.
¡La banana!
Siemaneczko, ja jestem Mr. Dawid, to jest odcinek ze żniw na mapie Bolusiowo V6. Jest to odcinek nagrany z nudów. Powinien w niedługim czasie, no niedługo powinien ukazać się let's play z mapy Jesienica 1996. Dobra, podjedziemy sobie tam na pole i zostawimy tutaj sobie tego MTZ-cika. Zgasimy go, żeby sobie paliwo się na darmo nie czerpało. Dobrze, polecimy sobie do 60. Dobra, jedziemy. Przed nagrywaniem, tak około pół godziny temu, skosiłem tutaj pole jeszcze jedno pole pszenicy. Tutaj coś mi kombajn nie dokosił, bo pracownik mucił. Dobrze, to bierzemy się za prasowanie. Jak zdążę jeszcze w tym odcinku, to nagram też właśnie, jak będziemy zwozić belę. No jeżeli nie, no to po prostu... Jeżeli nie, no to po prostu nie nagram. No i tyle. Będzie też no właśnie seria tych let's play z Jesienicy. <coughs> Przepraszam, ale tak, nie wiem, raz w tygodniu, może trochę częściej w soboty, wychodzi, będzie taki właśnie filmik, że tak powiem, z nudów po prostu. Z Bolusiowo. Dobrze, jedziemy sobie. Poczekajcie, ja zrobię krótkie cięcie, usunę chudy. Dobrze, jestem po krótkim cięciu. Usunąłem chudy. Z pszenicy jest dużo więcej, ze słomy z pszenicy jest dużo więcej wiązek niż z jęczmienia. Dlatego sobie właśnie skosiłem sobie pszenicę i prasuję słomę. Mam jeszcze jeden zapis, właśnie skosiłem sobie jęczmień i nie było aż tak dużo wiązek jak z pszenicy.
A to też zależy od czy pszenica, czy jęczmień, ale też czy pole było nawożone, czy nie. No, to też ma dużą rolę. Jak tam kombajn się napełni. Zaraz tam sprawdzimy, tam podjedziemy MTZ-em. Gram na podobnych modach jak na tej jesienicy na Let's Playu. Ale troszkę inne, na przykład kombajn jest inny. Dobra, cofniemy sobie tam jeszcze do tyłu. Tutaj, żebyśmy tych wiązek znowu bardzo nie pognietli. Dobra, polecimy, zobaczymy, jak tam ten kombajn. O, akurat pełny już jest. Tutaj trochę ominął tam z tyłu. Dobra, podjedziemy sobie. Okej. A my możemy dalej prasować. Tutaj zajedziemy, tutaj coś. Chyba mu nie zapłacimy za to. Temu pracownikowi pensję mu obetniemy. Za to niedomłócone zboże. Niech widocznie mu się nie chciało nawracać. A tutaj, jak widzicie, było bardzo już była tutaj resztka. Taki malutki pasek, to widzicie, i wiązka prawie wcale nie wylatuje. Tam co jakiś czas. Dobra, podjedziemy sobie tutaj. W ten rządek wjedziemy.
Tam szybko zejdzie z tym polem, jeżeli nie zdążymy, to ukaże się niebawem kolejny odcinek z Bolusiowo. To będzie właśnie zwożenie kostek. Tutaj jeszcze trochę zostawiliśmy. O, kostka. Uwaga. O, zawiesiliśmy się. O, dobra, jest okej. Dobra, jedziemy. O, poczekajcie, bo nie włączyłem prasy, mój błąd. Dojadę do końca. Pójdę sprawdzę, jak tam kombajn sobie radzi. Mam złe przeczucie. Może znowu się obija. Pracownik nasz, kochany. Z nim to tak właśnie jest. Taki pijaczyna. Nie wiem, kto mu dał prawo jazdy na ciągniki, na kombajn, no ale... Byłem w urzędzie pracy i go zatrudniłem. O, chyba zawadził o coś. Będzie z 70% zbiorniku, może trochę więcej. Podjedziemy od razu. Niech nam wsypie.
To jest znowu bardzo dużo zostawił, musimy to poprawić po nim. Hola, hola, gdzie się wybierasz, mój drogi? Wracaj, wracaj. Nie zrobiłeś roboty, muszę po tobie dokończyć. Dobra. Zmucę to pole, odstawiam go na farmę i będziemy sobie prasować dalej. Zrobię krótkie cięcie, zmucę i wracam do was. Dobrze, ja jestem po cięciu. Tak mówiłem, skończyłem kosić to pole. No i tamto pole już dokończyłem prasować i to już kończę prasować. I jeszcze sobie zjedziemy tabelę. Te kostki. Dobrze. O, znowu nie włączyłem, bo jak zapomniałem, że odpiąłem i trochę za szybko jeżdżę i bugują się te wiązki, ale nie mam czasu. Czas to pieniądz. No patrzcie, jakbyśmy jechali trochę wolniej, to te wiązki by szły normalnie. Jak widzicie. A tak to one się bardzo bugują, jak przyspieszę, to wyskakują aż z tej prasy. Tam to z grubsza sprasuje, reszta niech zostanie, przyorze się i tyle. Krów na razie nie hoduję, więc i tak pójdzie słoma na sprzedaż i tak, więc to omijaki, nie omijaki. Kto by to podwalał wszystko. To już końcóweczka. Pojedziemy sobie. Odstawimy prasę.
Dobra. Wyjmiemy sobie nadmiar kostek, jeżeli to możliwe. Chyba się nie wyjmą, bo ta już trochę wyszła, ale to nic. Dobra, nie wiem. Dobra, złożyliśmy sobie, możemy jechać. Odepniemy sobie prasę. Postawimy sobie 60 koło bizona. Dobra, i jedziemy zbierać wiązki. Odpalamy sprzęta i pędzimy. O, uwaga, bo płot. Dobra. Nie no. Słaby skręt ma ten nasz MTZ. No ale lubię bardzo MTZ, więc musiałem go pobrać. Ten mi się akurat spodobał, a były jeszcze fajniejsze, ale powiem szczerze, były z Catcher do pobrania, a ten był jedyny z Catcher i akurat z Catcher jeszcze nie miałem ograniczonego pobierania, a z innych już wszystkich pobrałem po kilka modów i już mi ograniczyli pobieranie, no i ten mi tylko pozostał, a nawet jest spoko, podoba mi się. Nie wiem, czy się zabierzemy na raz. Powinniśmy. Dobra. Nie wiem, czy to tyle. Czy jeszcze jedna się i tak nam zmieści, ale nie wiem, czy jeszcze się ułoży jeden rządek, czy nie. Zaraz sprawdzimy.
No jeszcze się układa, to spoko. No jak się nie zmieści, mamy jeszcze jedną przyczepę. Na wszelki wypadek. Ta przyczepa też jest fajna, dosyć mi się podoba. Taka tak zwana amerykańska. Dwuosiówka, spoko jest. Dobra, tamte już nam nie zebrało chyba. No już pełne jest, dobra. Zostawimy sobie go tutaj, gdzieś z boku na polu. Będzie tu. I weźmiemy sobie 60 i pojedziemy po drugą przyczepę. Zrobię krótkie cięcie, przyjadę przyczepą, wrócę. Dobrze, jestem. Zbieramy sobie teraz na drugą przyczepkę. Tutaj już nam raczej zbiór nie wyjdzie, bo już zostało nam tylko troszkę tych belek. To powiem wam, że tamtą przyczepą mi się lepiej jeździ. Wydaje mi się, że na tamtej mapie Jesienica 1996, na której kręcę let's playe, nie będziemy prasować prasą Sipmą, chociaż jeszcze zobaczę, bo nie da się sprzedawać właśnie tych kostek, nie można ich rozładować z przyczepy i nie da się sprzedawać. W stodole u sąsiada będziemy pewnie prasować prasą rolującą MTZ-em. Dobrze, no to będzie na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Odwiedźcie mojego Facebooka, link w opisie. Cześć, żegnam was.